Jakby kto pytał, co robimy z Marcelim, to odpowiadam. Śpimy na barce z kotem.
Pilnujemy kota. Chodź.
Tam stoją stacje. Tu jest maszt.
A ja też tu mam maszt.
Tam są sidła. Jest to tak zajebiste, że
Chodź.
najmie- najśmielszych oczekiwaniach nie spodziewałem się tego.
Chodź. Chodź.
Tam stoi pychuwa.
Chcesz iść do chałupy? Kci, kci, kci.
Kota nie wpuścisz.
Chodź.
Weź, no kot chce iść do domu, no.
Patrz, idzie tu już. Chodź. Chodź.
Śpię z kotem na barce.
Tylko.
Świat zwariował.
Chodź. Weź tu pod kołdrę.
Ale polecam spróbować, mieć swoje zdanie.
Chodź. No chodź.